No i witam was serdecznie w kolejnej części Stalkera. Ostatnio byliśmy na bagnach. Udało się co nieco tam pozyskać, zdobyć. Wróciłem do obozowiska, aby się naprawić, bo już był niski stan wytrzymałości, odporności, broni, skafandra i tak dalej. Tak wymagało to. Teraz idziemy zobaczyć dalsze perypetie głównego zadania. Mamy się spotkać z leśniczymi i zobaczymy, co wyjdzie. Nosimy na plecach jak na razie ten skaner. Także w ekwipunku posiadamy zaś dodatkowe kilogramy. <clears throat> I zobaczymy, co będzie dalej. Niech się odpocznie. Słabo mu się już idzie z regeneracją witalności, że tak to mogę określić od siebie. Niestety mówiąc i tak tym wszystkim. Zobaczymy, czy to będzie zasadzka jakiegoś typu, czy raczej wszystko w porządku. Aczkolwiek taka pogoda ponura, jak widzicie, jest około szóstej rano w grze oczywiście czasu. I tak pochmurno, nieprzyjemnie, jak sami widzicie. Zobaczymy, co z tego będzie. Aha, to nie obozowisko, to jest tutaj. Była wcześniej potyczka.
Бачу вільного. За спиною дивний прилад. Та й вільний не з простих. Проходь, Скіфе. Ми на тебе чекали.
A mi się nie podoba, jak oni na mnie czekali. A raczej nic ode mnie nie dostaniecie, chłopy. Poza amunicją. Albo jak to woli, kulkami w ciało. Chyba że się mylę, że są to jakoś nastawieni pokojowo.
Давай одразу.
Nie ma on czegoś lepszego? Jeśli chodzi o poziom? Nie, nie widzę.
Справу зроблено. Бувай здоровий.
E, tu jest skrytka.
З розмовами до головного.
Що хотів?
Pohandlować. No. Spoko. Na zakupy.
Побачимось.
Mhm. Spoko. Jasne. Może ci autem. Pójdę, ale po południu się Adriana autem przejadę.
Привіт. Бува.
Говори з головним.
Говори з головним.
Nie. Tu pewnie tak.
Знаєш, що робить сталкера сталкером? <clears throat> Цікавість.
Ale jest luzik.
Я ж казав, що він прийде.
Ти багато чого казав.
Mówisz, że przyjdzie?
І ще більше не сказав. Дякую, що прийшов, Скіфе.
Ciekawe, co nas będzie czekało.
Про що ти хотів поговорити?
Я дізнався, що варта перевезла з ЧАЕС Дондічас той самий виконавець бажань.
Моноліт.
Це надто небезпечна іграшка. Навіть для Даліна. Особливо для Даліна.
Ciekawe. Będą chcieli tego.
Постраждаємо не лише ми. Сама зона може постраждати. І тоді мрак закутає усе світло, яке ще лишилося.
Я знайшов Фауста, і перед зникненням він теж казав про виконавець бажань.
Значить, він теж до цього причетний. Минуле ніколи нас не відпустить. Так?
Hmm.
Нагадай, що таке цей виконавець бажань.
Злочин.
Установка. Її використовували для захисту центра зони. Вона стояла у саркофазі на ЧАЕС і приваблювала до себе сталкерів, обіцяючи виконати їхні будь-які бажання.
Ciekawe.
Виконавець чи моноліт зводив людей з розуму, а тим, хто вижив, Промивали мізки та перетворювали на монолітівців.
Чуєш, бродяго? Мені завжди було цікаво, що ти загадав, коли дістався неї.
O, właśnie, to teraz będziemy wiedzieć.
То по-ваш...
Я...
Як...
Далі.
Ні.
Бродяга хоче дізнатись, що задумав Фауст. Я розібратись зі сканером.
Зона. Це до того ж я підтримую.
Чого?
Я бачу, ти знайшов те, що шукав. І знайде.
Зі сканером тебе пустять усередину індічазу. Зможеш перевірити. А я візьму загін і піду до інституту. Нам потрібна твоя допомога, Скіфе. Полудень.
Іноді погані.
O!
Усе ж Кошмон знає, що робить. Викликає певну повагу. Зустрінеш наших гостей, Скіфе. Нам з бродягою потрібен час, щоб залишити сцену.
А твої люди?
Так Скіф їм допоможе. Він же добра людина.
Нікого не жаліти! Займаю укриття!
Wow! Ajajajajaj. Za długo się zastanawiałem tym wszystkim. Ale już wiemy, co będzie. Także nieźle.
Усе ж Кошмон знає, що робить. Викликає певну повагу.
Pomożemy.
No i się udało.
Дуже гарна робота. Від тебе іншої не чекав. Але найскладніше ще попереду.
A to cieszy mnie to niezwykle. Jak mi on to tak przepowiada zajebiście. Ważne, że gra się zapisała. Teraz zrobimy szaber rzeczy, co się da. To się pozbiera i sprzeda. Jeśli tu jest taka możliwość, bo ja na to oczywiście nie zwróciłem uwagi, wam powiem. Czy to jest sam naprawiający, czy jest i sprzedający? Dobrze by było, jakby było dwa. Aha, nie ma nikogo. Te zostają. Hmm. A zajść trzeba iść do obozowiska. Wow. Idziemy tutaj. Się wyprzedać i coś pozbierać. Będziemy pewnie iść do I O C, to chyba jakiś ośrodek badawczy będzie, albo coś takiego można określić. Tym wszystkim tutaj. Czyli jak zwykle nudy na pudy na razie, bo ino bieganie między jednym a drugim. Długim odcinkiem tego wszystkiego można by powiedzieć.
No ale taka zona, jak już się coś chce i tak dalej, to niestety, bo tam nie wiem, czego się spodziewać, też wam powiem, to wolę sobie pozbyć się, coś zabrać ze sobą więcej. Oczywiście amunicji chodzi. Ja chyba tej amunicji najwięcej to powinienem wziąć do tego zwykłego pistoletu, bo tak widzę, naj, najczęściej go używam i najlepiej mi się rozgrywa. Do A K wziąć no ze sto parę, no i wiadomo, szczelba. Że ten A K to jako taka broń dystansowa zrobić. Także mało z niego nosić, a, a bardziej do tego zwykłego. Tak sumarycznie najlepiej mi się taką bronią operuje tutaj w tej grze najczęściej. A też jest dosyć dobra. Dziś na początku trafiłem i praktycznie, jak sami widzicie, cały czas z niej korzystam, bo się naj, najlepiej jej użytkuje. O, dzień dobry, pani Sonio. Przyszedł chyba najlepszy klient, że tak powiem. No przychodzi i ciągle z jakimś towarkiem. Chociaż mało dostałem, no ale zawsze coś. Tu jest schowek.
Бачив у коришів вали нові, вартівські чи шо.
A niech se leży śród tutaj. To jest do tego i to jest do tego. Hmm. Granaty dwa sobie zostawię. Apteczek trochę za dużo. Dobra. To na promieniowanie. Ale nam się przytyło. trzydzieści cztery kilo. Granaty. No dwa granaty się mogą przydać. To nie będziemy się oszukiwać. I tak jest ciężko.
Що?
O! No i teraz już się czuję zadowolony. Chociaż do strzelby jeszcze by się przydało. trzydzieści osiem kilo. Dobra, na razie tu grę zostawię.